Ja wiem, że konna kawaleria jest najpiękniejsza pod słońcem. Sam do niej należę, w związku z czym wyznaję tę wiarę. Ale niech mi ktoś powie, że to też nie jest fajny widok. Raz. I tak jak się plutony kawalerii rozbijały, proszę zwrócić uwagę, pierwszy lewo, znaczy pierwszy środkiem, drugi lewo, trzeci prawo. Od państwa stron patrzą. A wóz ewakuacji medycznej z tyłu. Strzelają teraz zadymianie terenu, żeby przygotować sobie grunt pod natarcie.
W las wrzucili. To wyczucie terenu.
W momencie, kiedy mamy pole bitwy zadymione, można ruszyć do natarcia. Grunt to tak przygotować teren, żeby przeciwnik nie widział, ile pojazdów, z jakim wsparciem i dokładnie w jakim kierunku. Podpowiadam tym, którzy są za mną, to nie są czołgi. To są kołowe transportery piechoty Rosomak. W Polsce produkowane, fińska konstrukcja, świetnie sprawdzająca się. Powoli, majestatycznie, ale pewnie.
Pojazdy rozstawiły się w ten sposób, żeby mieć jak najszersze pole rażenia dla armat. Powoli wycofuje się z nich desant. To, co teraz można zobaczyć, to jest zadymienie własnej pozycji wobec widoczności przeciwnika z co też również umożliwia prowadzenie ognia przez żołnierzy. Te rosomaki są wyposażone w termowizję, w związku z czym bez problemu są w stanie wykrywać cele również przy zadymionym całkowicie polu bitwy. To jest ta przewaga nowoczesnej techniki nad tradycją. Powoli osłaniając się ogniem, drużynami ukrytymi za pancerzem, są w stanie systematycznie zdobywać metr po metrze. Ze względów bezpieczeństwa mogą użyć tego najcenniejszego sprzętu, czyli armat, które wyposażone są w pojazdy. Musieliby mieć pół kilometra przestrzeni przed sobą, by móc strzelać. Ale przyznać trzeba, że wyrzutnie granatów dymnych działają całkiem dobrze. Tak jak opowiadałem poprzednio, Rosomakowi zrobić krzywdę całkiem trudno. Gołej piechocie zdecydowanie łatwiej.
Fajerwerki są
Systemy termowizyjne, które pozwalają namierzać cele również przy braku widoczności, powodują, że w tej chwili ogniem precyzyjnym możemy rosomaki eliminować pojedyncze źródła ostrzału, wspierając w ten sposób piechotę, która zbliża się powoli do pozycji przeciwnika,
Ale jedzie tak. Znowu ten
umożliwiając opanowanie terenu. Aczkolwiek z wyjątkowo upartym przeciwnikiem mamy do czynienia w demobilu ubranym, bo pomimo tego, że rosomaki już całkiem blisko, to ten wraży ludek jeszcze nie myśli o odwrocie.
Ci to mają przerąbane.
Aczkolwiek z tłumu też dostaje wsparcie.
To są te białe kulki, co oni rzucają. To takie białe kulki rzucają. No tak. Tak na przykład tam.
Desant do pojazdu.
A to są takie kulki co oni rzucają.
Proszę zwrócić uwagę na to, że pomimo wielu podobieństw, tutaj zmieszani ułani działają ciut inaczej niż ich starsi koledzy.
To są takie kulki wybuchające, tak?
W drużynie idą jeden za drugim, przekazują sobie gestami komendy, klepiąc się w ramię, osłaniając się jednocześnie ogniem.
Dlaczego to się tak z tyłu świeci?
Zbieramy ostatnią drużynę. Zadymiamy teren. Teraz to mogą sobie strzelać. W Rosomaku nikt im nic nie zrobi. Ale proszę Państwa, to jest pluton rozpoznawczy, więc znowuż jego celem nie jest przełamanie obrony. Jego celem jest rozpoznanie sił przeciwnika. A ponieważ jest to pluton batalionu, który ma zdecydowanie większą siłę ognia, mogą się w tej chwili osłaniani przez ostatni z wozów wycofać, podać koordynaty do strzelania, na przykład Danusi, która stoi za państwem. A jak Danusia, by tak mówiąc swojsko, no nie powiem swojsko, bo będzie niecenzuralnie, ale Neła, to nie dość, że my byśmy wszyscy ogłuchli, to mielibyśmy tu taki krater na 15 metrów. I generalnie już by nie było czego